Niektóre z największych marek motoryzacyjnych świata zaczęły się od nazwiska. Oto 8 firm, których nazwy pochodzą od ich założycieli. Ford. Henry Ford był ojcem masowej produkcji samochodów. Jego model T zmotoryzował świat. Ferrari. Enzo Ferrari początkowo budował auta wyścigowe, później stworzył symbol włoskiego stylu i luksusu. Lamborghini. Ferruccio Lamborghini, wcześniej producent traktorów, stworzył markę po kłótni z Enzo Ferrarim. Mercedes-Benz. Imię Mercedes pochodzi od córki austriackiego biznesmena Emila Jelinka, ale Benz to już nazwisko Karla Benza, konstruktora pierwszego samochodu spalinowego. Peugeot. Armand Peugeot przekształcił rodzinny biznes z młynków do kawy w motoryzacyjnego giganta. Chevrolet. Louis Chevrolet to szwajcarski kierowca wyścigowy i mechanik, współtwórca jednej z ikon Ameryki. Opel. Adam Opel zaczął od maszyn do szycia, ale to jego synowie wprowadzili markę na drogi. Toyota. Od nazwiska Toyoda. Sakichi Toyoda był pionierem japońskiego przemysłu. Nazwa została zmieniona na Toyota, bo w języku japońskim zapisywała się prościej i brzmiała lepiej.